Witam.
Hi, my question is mainly directed at Mr.
Moje pytanie jest skierowane głównie do pana Hitchensa.
Hitchens, but Christian theism, as with all theisms that claim a revelation, say that the purpose of human existence is to serve God, and Dr.
Chrześcijański teizm, tak samo jak inne teizmy, które zakładają objawienie, stwierdza, iż celem ludzkiego życia jest służenie Bogu. Dr Craig mógłby to zapewne opisać szerzej, lecz pan Hitchens jest ateistą, niewierzącym w transcendentną istotę nadającą cel ludzkiej egzystencji.
Craig might want to expound on that in some way. But Mr. Hitchens, as an atheist with no transcendent being giving you a reason for existence, what then is the best way to live life, or what is motivation for living life, or what is the purpose of your existence without a transcendent being telling you what to do?
Jaki jest więc najlepszy sposób na życie lub jaka jest motywacja, by żyć, lub jaki jest cel życia bez istoty transcendentnej dającej ci wytyczne? Cóż, widzisz, tutaj właśnie trudno mi jest zaakceptować kształt twojego pytania.
Well, I find it, you see, this is where I find it hard to accept the grammar of your question. It's as if I was only willing to concede that supernatural, you want to say transcendent, I want to say supernatural, then my life would have purpose.
To tak jakby, jeśli byłbym skłonny do zaakceptowania ponadnaturalności, ty stwierdzisz transcendencji, ja raczej ponadnaturalności, to wtedy moje życie nabrałoby sensu.
I think this is a complete non sequitur.
Wydaje mi się to całkowicie non sequitur. Dla mnie w jakikolwiek sposób muszę wyznać, że jest to dla mnie tak samo subiektywnie realne jak uzasadnienie deizmu według Williama Jamesa.
To me, at any rate, I have to just make the confession, and this is as real to me subjectively as any William Jamesian apprehension of the divine. I don't get your point at all.
W ogóle nie rozumiem twojego stanowiska.